Warszawska restauracja Perła Wisły słynęła z wykwintnej kuchni i astronomicznych cen. Wieczór zapowiadał się spokojnie, gdy do eleganckiego wnętrza wszedł starszy mężczyzna o ciemnej skórze. Miał około siedemdziesięciu lat, nosił skromny garnitur i poruszał się z godnością, która wzbudzała respekt. Kelner zaprowadził go do stolika przy oknie, skąd roztaczał się widok na oświetloną starówkę. Przy sąsiednim stoliku siedziała Monika Zawadzka, czterdziestoletnia dyrektor marketingu w międzynarodowej korporacji. Jej designerska sukienka i biżuteria warta fortunę świadczyły o pozycji społecznej. Była w towarzystwie dwóch koleżanek, równie eleganckich i pewnych siebie. Kobiety właśnie zamówiły drugą butelkę wina, gdy Monika zauważyła nowego gościa. „Proszę państwa, ale to ciekawe”, powiedziała z ironią, nie kryjąc głosu. Najwyraźniej teraz każdy może sobie pozwolić na takie miejsca. Jej koleżanki spojrzały dyskretnie w stronę starszego mężczyzny. Jedna z nich, Agata, zmarszczyła brwi z zakłopotaniem. Czuła, że komentarz był nieodpowiedni, ale Monika kontynuowała. Starszy pan otworzył menu, nie dając po sobie poznać, czy słyszał uwagę. Jego twarz pozostała spokojna. Ręce pewnie trzymały kartę dań. Kelner podszedł z uśmiechem, wyraźnie znając gościa. „Dobry wieczór, panie pułkowniku”, powiedział z szacunkiem. „Miło pana znowu widzieć”. Monika uniosła brew, ale zamiast zastanowić się nad znaczeniem tych słów, postanowiła kontynuować swój sarkazm. Nie wiedziała, że ten wieczór odmieni jej życie w sposób, którego nigdy nie zapomni. Kelner przyjął zamówienie od starszego pana z wyraźną atencją. Monika obserwowała tę scenę z rosnącym rozdrażnieniem. Dlaczego ten człowiek w przeciętnym garniturze otrzymywał lepsze traktowanie niż ona? Klientka regularnie wydająca fortuny w tej restauracji. „Pułkownik?” szepnęła do koleżanek z drwiącym uśmiechem. Pewnie był kucharzem w jakiejś stołówce wojskowej. Jej znajome prychnęły śmiechem, choć Agata czuła się coraz bardziej niekomfortowo. Trzecia kobieta, Karolina, dołączyła jednak do Moniki. Albo sprzątaczem w koszarach, dodała Karolina, popijając wino. Starszy mężczyzna siedział spokojnie, czekając na posiłek. Jego postawa była wyprostowana, ręce złożone na stole. W jego oczach można było dostrzec mądrość płynącą z doświadczenia, ale także głęboki smutek. Słyszał każde słowo, każdą kpinę, każdy szept. Nie był to pierwszy raz w jego życiu, gdy spotykał się z uprzedzeniami. Do restauracji weszła młoda para, która usiadła po drugiej stronie sali. Natychmiast zauważyli starszego pana i wymienili się znaczącymi spojrzeniami. Mężczyzna wstał i podszedł do jego stolika. „Panie pułkowniku”, powiedział cicho, wyraźnie wzruszony, „to zaszczyt pana tu widzieć. Mój dziadek służył pod pana dowództwem w Afganistanie”.
Starszy pan uśmiechnął się ciepło i uścisnął wyciągniętą dłoń. Jak się miewa twój dziadek? Zapytał łagodnym głosem. Monika obserwowała tę wymianę z irytacją. Rozmowa przy stoliku pułkownika trwała kilka minut. Młody mężczyzna opowiadał z entuzjazmem o swoim dziadku, a starszy pan słuchał z uwagą, zadając pytania i dzieląc się wspomnieniami. Monika poczuła, jak jej irytacja rośnie. Uznała, że to jakaś inscenizacja. Może ten człowiek płacił ludziom, żeby udawali przed nim szacunek. Patrzcie, jakie przedstawienie, szepnęła do koleżanek. Wszystko wyreżyserowane, żeby wyglądać na ważnego. Karolina parsknęła śmiechem, ale Agata w końcu nie wytrzymała. Monika, może powinnaś już przestać. To nieuprzejme, powiedziała cicho, ale stanowczo. Nieuprzejme? Monika uniosła głos. Co jest nieuprzejmego w mówieniu prawdy? Ten człowiek próbuje wyglądać na kogoś, kim nie jest. Kelner przyniósł danie dla pułkownika, prosty stek z warzywami. Starszy pan podziękował uprzejmie i zaczął jeść w milczeniu. Jego spokój był niezachwiany, ale w głębi oczu można było dostrzec ból. Nie ból wywołany głodem czy zmęczeniem, ale ból duszy, która przez całe życie musiała znosić osądy oparte na kolorze skóry. W restauracji panowała przyjemna atmosfera. Inni goście rozmawiali cicho, delektując się wykwintnymi potrawami. Dyskretna muzyka klasyczna wypełniała wnętrze. Nikt nie zwracał uwagi na napięcie przy stoliku Moniki, poza kilkoma osobami, które zaczynały zauważać jej podwyższony ton głosu. Pułkownik jadł powoli, delektując się każdym kęsem. Monika zamówiła kolejne wino. Jej policzki zaróżowiły się od alkoholu i emocji. Czuła się urażona faktem, że kelnerzy traktowali starszego mężczyznę z większym szacunkiem niż ją. W jej przekonaniu pozycja społeczna i pieniądze powinny gwarantować pierwszeństwo. Może powinniśmy już iść, zasugerowała Agata, wyraźnie zaniepokojona zachowaniem przyjaciółki. Jutro masz ważne spotkanie. Nie idę nigdzie, odparła Monika z uporem. Płacę za to miejsce tyle samo, jeśli nie więcej niż on. Zasługuje na szacunek. Pułkownik skończył posiłek i poprosił o kawę. Kelner przyniósł espresso w delikatnej filiżance. Starszy pan pił powoli, wpatrując się w okno na nocne światła Warszawy. Jego myśli błądziły po wspomnieniach, miejscach, które widział, ludziach, których stracił. W tym momencie do restauracji weszła grupa młodych oficerów w mundurach Wojska Polskiego. Prowadził ich major, mężczyzna po czterdziestce o zdecydowanej twarzy.
Zauważyli pułkownika natychmiast i podeszli do jego stolika. Wszyscy stanęli na baczność i zasalutowali. Panie pułkowniku, powiedział major z głębokim szacunkiem, nie spodziewaliśmy się pana tutaj. To wielki zaszczyt. Cała restauracja ucichła. Goście odwrócili się, obserwując scenę. Monika poczuła, jak coś ściska jej gardło. Ci oficerowie nie udawali. Ich szacunek był autentyczny, emanował z każdego gestu, każdego słowa. Pułkownik wstał powoli, uścisnął dłoń majora i pozostałych oficerów. Panowie, cieszę się, że was widzę. Siadajcie, proszę, powiedział, wskazując na wolne krzesła przy swoim stoliku. Dziękujemy, panie pułkowniku, ale nie chcemy przeszkadzać, odparł major. Chcieliśmy tylko złożyć wyrazy szacunku. Nonsens, uśmiechnął się starszy pan. Zawsze mam czas dla was. Oficerowie usiedli wyraźnie zaszczyceni zaproszeniem. Zaczęli rozmawiać o bieżących operacjach, szkoleniach, wyzwaniach stojących przed współczesną armią. Pułkownik słuchał uważnie, zadawał pytania, dzielił się swoją mądrością. Monika siedziała jak sparaliżowana. Jej pewność siebie zaczynała się kruszyć. Kim był ten człowiek? Dlaczego aktywni oficerowie traktowali go z taką czcią? Karolina również milczała. Jej wcześniejszy sarkazm zniknął bez śladu. Tylko Agata pozwoliła sobie na cichy westchnienie ulgi, jakby wiedziała, że lekcja, której Monika potrzebowała, właśnie się zaczynała. Jeden z młodszych oficerów, porucznik, spojrzał na pułkownika z wyraźnym wzruszeniem. Panie pułkowniku, gdyby nie pan, nie wiem, czy wróciłbym z Iraku. Pana decyzja uratowała nam życie tamtego dnia. Starszy pan położył dłoń na ramieniu młodego mężczyzny. Robiłeś, co do ciebie należało, to ty zasługujesz na uznanie. Monika poczuła, jak jej twarz płonie ze wstydu. Major spojrzał na pułkownika z powagą. Panie pułkowniku, czy mogę zadać pytanie? Dlaczego pan już nie nosi munduru? Zasłużył pan na niego bardziej niż ktokolwiek inny. Pułkownik westchnął cicho, w jego oczach pojawiła się melancholia. Mundurem służy się krajowi, nie sobie. Zakończyłem służbę, więc nie noszę munduru. Jestem teraz zwykłym obywatelem. Nigdy nie będzie pan zwykłym obywatelem, odparł major ze szczerością. Dla nas pan to legenda. W restauracji panowała cisza. Wszyscy goście słuchali, zafascynowani rozmową. Kelnerzy stali z boku, wyraźnie poruszeni. Jeden ze starszych kelnerów miał łzy w oczach. Monika chciała się skurczyć, zniknąć. Każde słowo, które wcześniej wypowiedziała, teraz brzmiało w jej głowie jak oskarżenie. Jak mogła być tak ślepa? Jak mogła oceniać człowieka tylko po wyglądzie? Pułkownik kontynuował. Służyłem w wielu miejscach, widziałem wiele rzeczy, ale największą lekcją było zrozumienie, że prawdziwa siła tkwi w godności, szacunku i lojalności.
Bez tych wartości mundur jest tylko kawałkiem materiału. Oficerowie słuchali w skupieniu, jakby każde słowo było drogocenną perłą mądrości. Porucznik zapisywał coś w małym notesie, nie chcąc zapomnieć ani słowa. Czy pan ciągle doradza ministerstwu? Zapytał jeden z oficerów. Czasami, odpowiedział pułkownik skromnie. Kiedy poproszą o opinię. Rozmowa przy stoliku pułkownika trwała jeszcze kilkanaście minut. Oficerowie opowiadali o swoich doświadczeniach, a starszy pan słuchał z uwagą, oferując rady i słowa otuchy. Jego mądrość była owocem dekad służby, misji na najniebezpieczniejszych terenach świata, decyzji podejmowanych pod presją życia i śmierci. W końcu major spojrzał na zegarek. Panie pułkowniku, musimy już iść. Mamy odprawę za godzinę. Oczywiście, uśmiechnął się pułkownik. Trzymajcie się, panowie. Oficerowie wstali, ponownie zasalutowali i opuścili restaurację. Ich obecność pozostawiła w powietrzu aurę szacunku i godności. Goście wracali powoli do swoich rozmów, ale atmosfera się zmieniła. Wszyscy teraz patrzyli na starszego pana z nowym zrozumieniem. Monika siedziała w milczeniu, wpatrując się w swój kieliszek wina. Czuła, jak żołądek ściska się w węzeł. Agata delikatnie dotknęła jej ręki. Powinnaś z nim porozmawiać, szepnęła. Co mam powiedzieć? Odparła Monika. Jej głos był słaby, pełen żalu. Zachowałam się okropnie. Właśnie dlatego, nalegała Agata. Przeproś, to jedyne, co możesz teraz zrobić. Monika spojrzała w stronę pułkownika. Siedział spokojnie, kończąc kawę. Czy zasłużyła na jego przebaczenie? Czy w ogóle powinno jej zależeć? Ale w głębi serca wiedziała, że musi to zrobić. Nie dla niego, ale dla siebie. Monika wzięła głęboki oddech i wstała. Jej nogi drżały, serce biło jak oszalałe. Podeszła do stolika pułkownika, czując na sobie wzrok wszystkich obecnych. Starszy pan podniósł wzrok. Jego oczy były spokojne, ale uważne. Przepraszam, że przeszkadzam, zaczęła. Jej głos był cichy, niepewny. Nazywam się Monika Zawadzka. Chciałabym... Muszę pana przeprosić. Pułkownik gestem wskazał wolne krzesło. Proszę usiąść. Monika usiadła, nie mogąc spojrzeć mu w oczy. Zachowałam się dzisiaj okropnie. Powiedziałam rzeczy. Straszne rzeczy. Nie miałam prawa pana osądzać. Nie wiedziałam, kim pan jest. A gdybym był tym, kim pani myślała, że jestem? Zapytał spokojnie pułkownik. Gdybym był tylko zwykłym człowiekiem, który chciał zjeść kolację, czy to zmieniałoby coś? Monika poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Nie, nie powinno. To jest właśnie istota problemu, prawda? Oceniłam pana po wyglądzie, po kolorze skóry. Jestem... jestem rasistką.
Wypowiedzenie tego słowa na głos było jak uderzenie w twarz. Nigdy wcześniej nie postrzegała siebie w ten sposób. Miała przyjaciele różnych narodowości w pracy, podróżowała po świecie, uważała się za osobę otwartą. Ale dzisiejszy wieczór pokazał jej prawdę, której nie chciała dostrzec. Wszyscy mamy uprzedzenia, powiedział pułkownik łagodnie. Pułkownik spojrzał na Monikę z wyrozumiałością, która bolała bardziej niż gniew. Uprzedzenia są częścią ludzkiej natury. Rodzimy się z instynktem kategoryzowania świata, ale to, co czyni nas ludźmi, to zdolność do uczenia się, zmiany, wzrostu ponad te instynkty. Monika otarła łzy. Jak pan może być taki spokojny po tym, co powiedziałam? Bo nie jesteś pierwszą osobą, która mnie osądza, odparł z lekkim uśmiechem. I nie będziesz ostatnią. Całe życie spotykam się z tym. W wojsku, na ulicy, w sklepach. Niektórzy widzą mundur i szacunek znika, widzą tylko kolor skóry. To niesprawiedliwe, szepnęła Monika. Świat rzadko jest sprawiedliwy, zgodził się pułkownik, ale możemy starać się go zmienić. Po jednej osobie, po jednej interakcji. Pani dziś doświadczyła przełomu. Zobaczyła swoje uprzedzenia, to pierwszy krok. Monika pokiwała głową, wciąż walcząc z emocjami. Czy mogę zapytać, jak pan się tu znalazł? W Polsce? Jak został pan pułkownikiem? Pułkownik odchylił się na krześle. W jego oczach pojawiły się wspomnienia. To długa historia, urodziłem się w Stanach Zjednoczonych, ale mój ojciec był Polakiem. Przyjechał do Ameryki po wojnie. Zawsze czułem więź z Polską. Kiedy doszło do transformacji w dziewięćdziesiątym, wróciłem. Zaoferowałem swoją służbę. I przyjęli pana? Nie od razu, uśmiechnął się. Pułkownik kontynuował swoją opowieść. Były wątpliwości. Czarnoskóry Amerykanin chce służyć w polskiej armii? Niektórzy się śmiali, inni byli sceptyczni. Ale znalazłem sojuszników, ludzi, którzy patrzyli na kompetencje, nie na kolor skóry. Monika słuchała, zafascynowana, całkowicie zaabsorbowana jego słowami. Zapomniała o koleżankach, o winie, o swojej wcześniejszej arogancji. Zacząłem od niskich rang. Musiałem udowodnić swoją wartość. Uczestniczyłem w misjach pokojowych, szkoleniach NATO, operacjach międzynarodowych. Powoli wspinałem się po szczeblach. Każdy awans był osiągnięciem, dowodem, że zasługuję na miejsce w tej armii. To musiało być niezwykle trudne, powiedziała Monika cicho. Było, przyznał pułkownik, ale również satysfakcjonujące. Służba krajowi jest przywilejem.
Oddałem temu życie. Nie żałuję ani jednej chwili. Monika zastanawiała się nad jego słowami. Ona oddała swoje życie karierze w korporacji, gonitwą za pieniędzmi i pozycją społeczną. Czy kiedykolwiek czuła taką satysfakcję jak ten człowiek? Czy kiedykolwiek robiła coś naprawdę znaczącego? Panie pułkowniku, zaczęła niepewnie, jak mogę, jak mogę naprawić to, co zrobiłam? Starszy pan spojrzał na nią z powagą. Poprzez działanie, nie słowa. Zmień się, ucz innych. Kiedy zobaczysz niesprawiedliwość, przeciwstaw się jej, to jedyny sposób. Monika pokiwała głową, czując, jak w jej sercu narasta determinacja. Zrobię to. Obiecuję. Pułkownik uśmiechnął się ciepło. Wierzę pani. W tym momencie podszedł kelner z rachunkiem dla pułkownika. Starszy pan sięgnął po portfel, ale Monika szybko go powstrzymała. Proszę pozwolić, że zapłacę za pana kolację. To najmniej, co mogę zrobić. Pułkownik zawahał się, ale w końcu skinął głową. Dziękuję, to uprzejme z pani strony. Monika zapłaciła rachunki, swój i pułkownika. Wróciła do stolika, gdzie czekały Agata i Karolina. Obie kobiety patrzyły na nią pytająco. Przeprosiłam, powiedziała po prostu Monika, i nauczyłam się czegoś bardzo ważnego. Agata uśmiechnęła się z ulgą. Cieszę się. Karolina wyglądała na zawstydzoną. Ja też powinnam przeprosić. Zachowałyśmy się okropnie. Monika spojrzała na pułkownika, który właśnie wstawał od stolika. Ich oczy spotkały się przez salę. Skinął jej głową z szacunkiem. To proste skinienie głowy znaczyło więcej niż tysiąc słów. Oznaczało przebaczenie, zrozumienie, nadzieję. Kiedy pułkownik opuszczał restaurację, kelner podszedł do Moniki. Ten pan to prawdziwy bohater, powiedział cicho. Ratował życie wielu ludzi, jest żywą legendą. Monika poczuła łzy napływające ponownie do oczu. Wiem, teraz już wiem. Następne dni Monika spędziła w głębokiej refleksji. Nie mogła przestać myśleć o tamtym wieczorze, o swoich słowach, o lekcji, którą otrzymała. Postanowiła podjąć konkretne działania. W pracy zorganizowała warsztaty dotyczące różnorodności i inkluzywności. Zaprosiła ekspertów, którzy opowiadali o nieświadomych uprzedzeniach i ich wpływie na codzienne decyzje. Sama otworzycie podzieliła się swoim doświadczeniem z restauracji, przyznając się do swoich błędów przed całym zespołem. Byłam pewna, że jestem osobą otwartą, mówiła do zgromadzonych kolegów. Ale uprzedzenia tkwiły głęboko w moim umyśle, niewidoczne, dopóki nie zostały ujawnione. Musimy wszyscy przeprowadzić taką samoanalizę. Jej szczerość zrobiła wrażenie.
Koledzy docenili odwagę do przyznania się do błędu. Niektórzy podzielili się własnymi historiami i wątpliwościami. Rozmowa była trudna, ale niezbędna. Monika nawiązała również kontakt z organizacjami zajmującymi się pomocą weteranom. Zaczęła wolontariat, pomagając w organizacji wydarzeń, zbieraniu funduszy, wspieraniu żołnierzy powracających z misji. Poznała wielu ludzi, których historie wstrząsnęły jej światopoglądem. Jednego dnia, podczas wydarzenia dla weteranów, zobaczyła znajomą twarz. Pułkownik stał w tłumie, rozmawiając z grupą młodych żołnierzy. Ich spojrzenia się spotkały. Monika podeszła, czując niepokój i jednocześnie radość. „Panie pułkowniku”, powiedziała. „Miło pana znowu widzieć.” Pułkownik uśmiechnął się ciepło. „Pani Moniko, słyszałem o pani pracy tutaj, to wspaniałe.” „To dzięki panu”, odparła szczerze. „Zmienił pan moje życie tamtego wieczoru?” „Zmieniła pani sama swoje życie”, poprawił ją delikatnie. „Ja tylko pokazałem pani lustro.” Rozmawiali długo, dzieląc się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami. Pułkownik opowiedział więcej o swojej służbie, o miejscach, które widział, o ludziach, których poznał. Monika dzieliła się tym, jak zmieniła swoje podejście do życia, do pracy, do innych ludzi. „Wciąż mam przed sobą długą drogę”, przyznała. „Czasami łapię się na myślach, które wstyd wypowiedzieć, ale teraz je zauważam i z nimi walczę. To wszystko, czego można od kogoś wymagać, powiedział pułkownik. Świadomość to początek zmiany. Kiedy wydarzenie się kończyło, Monika poczuła głęboką wdzięczność. Ten człowiek, którego tak okrutnie osądziła, stał się jej nauczycielem, przewodnikiem w podróży do lepszej wersji siebie. „Dziękuję”, powiedziała po prostu. Pułkownik położył dłoń na jej ramieniu. „Dziękuję pani za odwagę do zmiany.” Monika wyszła z wydarzenia z nowym poczuciem celu. Wiedziała, że jej droga nie jest zakończona. Uprzedzenia nie znikają w jednej chwili, ale każdego dnia mogła wybierać. Mogła wybierać szacunek zamiast lekceważenia, ciekawość zamiast osądu, miłość zamiast strachu. I to właśnie robiła po jednym kroku na raz.